Obraz portretowy do filmu Selena pod tym samym tytułem, wykonany techniką airbrush w wolnym tłumaczeniu powietrzny pędzel. Jest to jedna z najbardziej pracochłonnych technik w malarstwie artystycznym, bardzo wszechstronna w wielu dziedzinach, takich jak motoryzacja czy malowanie ścienne murali. Na pierwszym planie widać twarz portretową wykonaną w kolorze. Portret Jennifer Lopez. Uchwyciłem jej piękną, gładką, brązową skórę wokalistki latynoamerykańskiej z korzeniami z Puerto Rico. Na twarz celebrytki pada blask świateł estradowych z białą poświatą. Kolor biały ma wiele znaczeń. Osoby widniejące w tym kolorze są to osoby mocno uduchowione, religijne. Malutki nosek jest lekko podkreślony, aby nie kojarzył się z tak zwanym zadartym nosem. Przepięknie wydepilowane brwi z dobrze wykonanym ze smakiem makijażem na łukach brwiowych, stonowanym w kolorze brązu. Oczy radosne, błyskotliwe, w toni brązu. Panienka w czerni, lekko żółta tęczówka. Usta podkreślone kredką, wydatne, świadczące u kobiety o jej namiętności, romantyzmie i dobroci serca. Długie włosy spięte, które są zaczesane za ucho, w kształcie muszli, na której jest zawieszony piękny kolczyk z białego złota inkrustowany małymi brylancikami. Za twarzą Jennifer Lopez tło w kształcie lekkich chmurek w kolorze szarości przechodzące w fiolet. Powrót do pierwszego planu. Widać dłoń wokalistki z wymalowanymi paznokciami w kolorze czerwieni meksykańskiej. Na palcach pierścienie złote z przeróżnymi kamieniami drogocennymi. Spod dłoni i korpusu od ramion w dół jakby wylewała się woda w kolorze fioletu. Kropelki wody spływają z rąk wokalistki. Woda jest symbolem spokoju oraz porywczości. Można skojarzyć z tsunami. Przed wokalistką jak monument wyrasta mikrofon w stylu retro z lat 70. Wykonany z metalu wokół mikrofonu wyrastają graficzne motywy kwiatu w kolorze fioletu. Z mikrofonu wylatują rytmiczne nuty, wprowadzając tło w ruch od klucza wiolonczelowego po półnuty, po ćwierćnuty oraz ósemki. Kolor fioletowy jest kojarzony w wielu kulturach na świecie z władzą lub w chrześcijaństwie z cierpieniem. Tak to właśnie cierpiała rodzina Seleny po utracie córki, piosenkarki, zamordowanej z zazdrości. Jest to podwójny grzech, zazdrość i morderstwo Seleny celebrytki.
Odpowiedz sam sobie, widzu, przed sobą duży znak zapytania. Może sama Lopez wam kiedyś opowie, jak przebywała z rodziną piosenkarki pół roku tuż po śmierci piosenkarki Seleny, aby jak najlepiej zagrać i odtworzyć rolę tytułową filmu Selena. Może też opowie Jennifer, jaki wpływ jej tekstów piosenek miał wpływ na zmiany w moim życiu. To ona i Maria i modlitwy w mych najgorszych chwilach mi pomagały. Wiem, iż nie są namacalne, nieosiągalne, nierealne, ale wiem na pewno, dziękuję mojej mamie, która jest w 100% realna, która zawsze jest ze mną na dobre i złe.